Dobra, stwierdzam, że jestem uzależniona od niebieskich metalicznych. Zobaczcie tylko to. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. <laughs> I wszystkie są e, w bardzo podobnym e, kolorze. I teraz tak. E, na bank wylatują dwa z Wibo Extreme Nails, które są praktycznie identyczne i tak samo są do kitu, bo w ogóle nie mają e, krycia żadnego. E, I teraz muszę się zdecydować. Na pewno Essie zostaje, to w ogóle nie podlega żadnym, e, żadnej dyskusji, tylko teraz się zastanawiam, czy Essie jest podobny do, e, do tego, czy do tego bardziej. Chyba jednak Miss Sporty. Niestety są praktycznie identyczne, chociaż nie widać tego tak bardzo na... Ja mam coś do tego koloru i wiem, że na pewno będę miała ich więcej, bo taka jestem i takie kupuję lakiery. Z pewnością ten z H M u jest praktycznie identyczny, także na pewno ten z H M u wypada. Na pewno ten z H M u wypada, bo po prostu jakoś, nie wiem, chociaż nie no, jest inny kolor zupełnie. Ale nie podoba mi się on tak bardzo, jak kiedyś mi się podobał. No i teraz zostajemy przed wyborem. E, kwestia jest taka, ja bardzo, bardzo lubię to Lovely. Ten Lovely ma ekstra krycie, jest naprawdę bardzo fajny i y, chyba nie jestem gotowa, żeby go puścić. Myślę, że go zostawię po to, żeby zrobić porównanie właśnie tego Lovely z Essie i wtedy zadecyduję, czy się go pozbywać, czy nie. Natomiast Lovely zostaje, ponieważ ma nieco inne zabarwienie niż, e, niż Essie. Jest trochę jaśniejszy, trochę bardziej brokatowy. Może tego nie widać tak bardzo na kamerze, żeby się różniły, ale zdecydowanie jest różnica. Także wszystkie trzy zostają ze mną. I tutaj mamy kwestię taką, która mi się bardzo podobała w butelce, niestety w ogóle mi się nie podoba na żywo, czyli czarne, niebieskie. Czarne, niebieskie mają to do siebie, że są czarne, ale jak, um, ale jak się położy je na... E, przepraszam, że są niebieskie w butelce, a czarne jak się je kładzie na paznokciu. Wygląda to w ten sposób. Czyli ja mam teraz czarny na paznokciu, a nie niebieski, tak jak chciałam. I nieważne ile warstw się położy, to to nadal nie będzie niebieski. To nawet nie będzie to zabarwienie brokatu niebieskie, tylko on ma zupełnie inny kolor tego brokatu w, na paznokciu. Także oba te lakiery niestety idą na wymianę, bo no niestety to nie są moje kolory, nigdy ich nie miałam na paznokciach, nigdy nie będę pewnie. Dobrze, później dochodzimy do dwóch, które już wiem, że wywalę. Z prostego powodu są po prostu, krycie jest śmieszne, krycie jest beznadziejne, krycie jest do kitu, no nie ma tu o czym mówić po prostu. I to jest stara wersja Express Growth i e, Wibo Base pod e, Velvet. Także niestety oba te lakiery idą do śmieci, znaczy na wyprzedaż.
E, I dalej mam lakiery, z którymi znowu mam problem, ponieważ są to trzy praktycznie identyczne lakiery. Ja je sobie tutaj położyłam na paznokciach, żeby sprawdzić, zanim, zanim się zdecyduję. I tu mamy kolor Alike, Strażnik Teksasu, tutaj jest ten Rich Color, a tutaj jest ten Coral. I teraz e, wszystkie mają super krycie, wszystkie są bardzo do siebie podobne. Mam wrażenie, że Rich Color i Coral są troszeczkę bardziej do siebie podobne, także chyba z Corala jednak zrezygnuję, bo Rich Color zwyczajnie mi się bardziej podoba opakowanie. Po prostu to jest tylko i wyłącznie ten powód. E, natomiast jeśli chodzi o tutaj tego Strażnika Teksasu i... Um, no właśnie, co tu zrobić? No są praktycznie bardzo, bardzo do siebie podobne, ale jednak ten jest bardziej niebieski, a ten już wchodzi leciusieńko w fiolet. Także chyba jednak niestety zostawię na razie oba i zobaczymy. Chociaż Strażnik Teksasu chyba wsadzę tam, gdzie do próby są lakiery, a Rich Color na pewno zostaje, bo jest piękny granat, po prostu bez żadnych drobinek, nic. Także Strażnik idzie do próbki. No i mamy dwa lakiery, które są e, po pierwsze mają być duochromowe, po drugie są tak rzadkie i takie są, uu, no w ogóle krycia nie ma i no do kitu. Tu jest ten, no właśnie, jak go kładę na paznokciach, to znowu mi się podoba. Jakoś tak nie wiem. No nie wiem, kurczę, co mam z tym zrobić. No. I tu mamy, po tej stronie mamy e, Sally Hansen, a tu mamy Wibo. E, oba te lakiery idą e, do posta na bloga i później zadecyduję, co zrobię. Ja myślałam, że ten wywalę zdecydowanie, jak go założyłam na paznokcie, to znowu mi się zaczyna <laughs> podobać. Także nie wiem, co z nimi zrobię, zobaczymy. Zadecydujemy. Dobra, później mamy kolejny magnetik. Ja do magnetików nigdy się nie przekonałam i nigdy ich nie użyłam drugi raz. Założyłam je tylko raz na paznokcie, żeby zobaczyć, jak to wygląda i nic z tym nie zrobiłam, także to leci do, do wyprzedaży zdecydowanie, a najpierw będzie post na temat. Ups, przepraszam za hałasy. No i bezcenny denim efekt, który zdecydowanie zostawiam, to jest prezent od Agatki i mojej siostry, także yy, to jest lakier, który jest po prostu bezcenny, jest piękny, wygląda jak te z Mislina, a jest tańszy dwa razy chyba. Yy.
O, pierwsza warstwa to już praktycznie krycie całkowite, także nic tutaj więcej nie potrzeba. Jest piękny, yy, schnie na pół mat, także taki welwecik troszeczkę i wygląda rzeczywiście jak prawdziwe yy, spodnie. Dobra, później mamy kolor Alike, bezcenna maltanka, która jest znana chyba każdej lakieromaniaczce, jest bezcenna, po prostu wspaniała i zostaje zdecydowanie. Później mamy dwa tinty, jeden jest Charm Limit, drugi jest Sephory. I tu Was może zadziwię, bo oba zachowam, przynajmniej do posta, dlatego że ten tint jest bardzo delikatny, praktycznie go w ogóle nie widać, ale już widziałam po prostu genialne wykorzystanie tego, także muszę koniecznie do tego wrócić, a, a ten tint jest dużo ciemniejszy i praktycznie przeźroczysty i też ma dużo zastosowań fajnych, także tak jak tamtego tinta wywaliłam zielonego, tak tego zostawiam zdecydowanie. Przynajmniej do jednego posta. No i ostatni ciemny niebieski lakier to jest e, Glamour, który chciałam wam pokazać, chyba w końcu tego filmu nie pokazałam wam na, na, no dalej, na YouTubie. Um, to jest lakier, który użyłam na ślub mojej koleżanki, zdecydowanie ze mną zostaje. Jest mega styczny. Ja myślałam, że tak zabarwi mi paznokcie, że w ogóle się nie uratuje. Się okazuje, że on w ogóle nic nie zostawia na paznokciach. Byłam w szoku. W szoku ciężkim byłam. Dobra. I poszło dużo szybciej niż mi się wydawało, że pójdzie. Wychodzi na to, że mam całą już skrzyneczkę do sprzedaży i tyle do y, próbek, także całe takie pudełko z Ikei jest zapełnione. I do zobaczenia w następnej części. Na razie.